Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Fall Guys. Kupiłem tą gierkę dosłownie przed chwilą i nie obawiajcie się, to nie będzie jakaś zmiana kontentu w ogóle całkowita na tą grę. Ta gra będzie się pojawiała na moim kanale od czasu do czasu. Mam nadzieję, że uda nam się w tym odcinku zrobić wina, chociaż słyszałem, że to jest bardzo trudne. Jeśli chcecie więcej tego typu odcinków właśnie z tej gry, zostawcie oczywiście łapkę do góry. Jak wbijecie tutaj tak ponad 50 łapek, to pojawi się następny odcinek z tej gierki. No i co? Myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy już lecieć do gierki. Ja się tylko poduczę, jak tutaj chodzić, jak skakać i tak dalej, także widzimy się już w gierce. Dobra, właśnie nam wyszukuje graczy. Zobaczymy, czy pierwsza rundka to będą jakieś boty, czy będą może jacyś dobrzy gracze. Zobaczymy, czy w ogóle uda nam się cokolwiek tutaj osiągnąć w tej gierce. Zgaduję, że będę troszkę się rage'ował, także no nie ciśnijcie ze mnie za bardzo beki, dobra? Dobra, rozgrzewam się chyba, okej. I co, jak się tutaj chodzi? Dobra, AWSD, okej, spacją się skacze, dobra. O nie. No, czekam. Zgaduję, że się nie zakwalifikuję. Dobra, no co mnie przepychasz, kurz? Co za frajer? No i jak ja mam przejść? No jestem botem, nie umiem w to grać. No i mnie... No nie, jesteśmy botami z tym typem. Siema, mordo, jesteśmy w tym razem, nie martw się, mordko. Nie! Nie! Przewaliłem się, przewróciłem się, ale jestem botem. Nie! Nie mogę przejść przez to! No nie! Ej, co jest? Dobra, udało mi się jakoś, okej, ale już się nie zakwalifikuję, no nie ma szans, nie? No niestety, no to była pierwsza moja gierka taka prawdziwa, no. To przegraliśmy, no niestety, to przepraszam, no. Nie umiem jeszcze w to grać, ale się nauczę, obiecuję, że dam radę, że się jeszcze nauczę. Dobra, lecimy z następną gierką. Dobra, teraz jakaś mapa Hit Parade, nie wiem, nie znam jej. A nie, znam ją, widziałem ją, Jacob dzisiaj na niej grał. Właśnie to chyba dzięki Jacobikowi w sumie to zainstalowałem. No i dobra, zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Zapomniałem, jak się łapie ludzi, chyba strzałką? Czy coś takiego? Nie wiem. Dobra, kwalifikuje się 40 osób, tak tutaj to wygląda wszystko. Dobra, ciśniemy. Lecimy, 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 nie śpimy. Cyk. Ło! Nie! Spadłem, dobra, spoko, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, lecimy dalej, dużo osób spada, widzę. Okej, oni to pchają w tą stronę, więc trzeba w tą, idziemy w tą, super, idzie, idzie mi, idzie mi, nie, nie przepychaj mnie, kurde, karakanie. Dobra, przeszedłem, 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 dobra, udaje mi się, udaje mi się, może to jakoś, nie, nie, zmiażdżyło mnie, prawie, żeby mnie ta kula teraz nie pieprznęła. Nie pieprznij mnie, kulo, no i co mnie tu przepychasz, kurde, debilu. No zostaw mnie, zostaw mnie! Dobra, idę, idę, po bokach chyba jest szybciej, tak słyszałem. Dawaj, dawaj, ciśnij, Tomsiak, ciśnij! Jesteś najlepszy, kwalifikujesz się, kwalifikujesz się!
Jest! Jest! Udało mi się! Udało mi się! Zakwalifikowałem się! Dobra, udało się! Dobra, ale to fajne jest, fajna gierka, fajna gierka, serio. Dobra, co my tutaj teraz mamy? O, to też widziałem dzisiaj u Jacoba. Ej, to jest trudne, to jest w sumie trochę trudne, wydaje mi się. Dobra, nie, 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 tutaj sobie przejdę, na spokojnie. Tu sobie też przejdę. Nie, nie, nie pchaj mnie, nie pchaj mnie, debilu. Nie! Nie! Dobra, tu szybko, tu muszę szybko przejść. Dobra, przejdę sobie tutaj. Dobra, szybko na tamte, na tamte, na tamte, nie, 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 nie. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie, spadłem! O nie, nie udało mi się. Smutno mi. Dobra, jeszcze raz ta sama mapa chyba, więc damy radę, dasz radę, Tomsiak, to jest tylko w twojej głowie, to jest naprawdę prosta mapa, prosta mapa. Dawaj, ciśnij, Tomsiak, ciśnij, jesteś najlepszy, jesteś w pierwszym rzędzie, dasz radę. Dobra, jesteś pierwszy, jesteś pierwszy, jesteś najlepszy. Dawaj, ciśnij, Tomsiak, ciśnij. Dobra, spadłeś, no jesteś gównem, ale dobra. Dobra, chodź, chodź mordo, idziemy razem, idziemy razem. Przepychamy się, tu, cyk. Tu, proszę bardzo, proszę bardzo, pięknie, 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 pięknie. Pięknie wygląda ta gra. Trzeba tędy przejść, tędy, nie, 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 zmiażdżyło mnie. Nie, nie, tędy trzeba przejść, super. Nie, no jestem ostatni, jestem jednym z ostatnich, jestem gównem, jestem gównem, jestem gównem. Dobra, chill, Tomsiak, jesteś najlepszy jednak. Idziemy po boku, idziemy po boku. Dobra, chillujemy, chillowanko, chillowanko chyba. Nie, nie, walnąłem się w coś, nie! Dawaj, Tomsiak, lecisz! Dobra, dobra, jest, S, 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 dobra, super, ta mapa jest bardzo prosta, ta mapa jest bardzo prosta, to jest Ezik. O, ale kogoś tutaj wywaliło, o Jezus. Dobra, to jest znowu ta mapa, to chyba jest jakoś zaprogramowane, że te pierwsze chyba gierki są z tą mapą, albo tak po prostu zawsze jest, no nie wiem, wydaje mi się, że inaczej te mapki wyglądają, no ale dobra. Ej, czemu teraz 17 osób niby ma się wyeliminować? No chyba nie. Dobra, okej. Ta żółta jest najgorszy, ten żółty jest najgorszy, dobra, idziemy tutaj. Idziemy tu, chillujemy, chillujemy. Dobra, trzeba ten tutaj przejść. Nie! Tutaj, szybko, szybko, Tomsiak! Dobra, jesteś super, jesteś super, Tomsiak. Super, dobra, idziemy na ten kolorek. Dobra, na ten lecimy teraz. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. 8 osób wyeliminowanych, okej. Nie, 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 nie! Kurde! No nie, jestem gównem w tą grę, no co ja zrobiłem, ale jestem idiotą. Nie no, widzowie, ja jestem w tą gierkę beznadziejny, no <laughs> ja nie wiem, ja się rage'uję, no nie, to nie jest gra dla mnie, rozumiecie? To nie jest gra dla mnie, naprawdę. Dobra, teraz jakaś inna mapa, nie wiem, co tutaj się robi, tak szczerze, ale spróbuję tutaj coś wykombinować. Mam nadzieję, że tutaj nie da się jakoś super dużo razy zabić. Dobra, jestem w pierwszym rzędzie, S, S z wami, frajerzy, dobra, będę pierwszy. I o co tutaj chodzi? Dobra, skaczę, ej, no ej! Ej, co jest? Nie, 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 nie będziecie mi tak robić, debile małe. No nie, ej, co to ma być? Ej, ale gówniaki małe z tych typów. No i wszyscy lecą? Wszyscy lecą? Nie, dobra, idę tutaj. He, S z wami? Nie, no, nie, no, zajebiście, S, S totalne. Dobra, skaczę tutaj, tutaj mam S, tutaj mam totalne S. Ezik mam, dobra, jestem najlepszy. No i upadłem, co za debil. Dobra, lecimy, chillujemy, chillujemy, wskakuję tutaj.
Lecę tutaj, dobra. Ej, jest kozak, jest kozak, jest kozak, widzowie. Lecę tutaj, okej. Nie, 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 nie lecę tutaj, nie lecę tutaj, bo oni spadają, debile. Dobra, lecę tutaj, chilluję. Nie, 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 jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi. Dobra, wskakuję tutaj. Wskakuję tu. Nie! Nie, spadam, no nie wierzę. No czy ja zero znowu? Znowu jestem na szarym końcu. Dobra, dawaj mi to, dawaj mi to. Nie, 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 do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Do góry. Do góry, debilu mały. No chodź, wskakujemy na to, wskakujemy. Dobra, jest git. Nie! Nie! Tak, tak, udało się, udało się. Dobra. Lecimy na to. Nie, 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 nie. Proszę, nie rób mi tego, nie rób mi tego, dobra. I wskakujemy teraz na to. Cyk. Dobra, Ez. Szybko, lecę na to, lecę na to, lecę na to, lecę, lecę. Jest. Dobra, dobra, ej, to jest możliwe. Może dam radę. Szybko. Nie, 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 nie. Jest, jest, udało się, 38. Dobra, ale fart, ale fart, jestem kozakiem w tą grę. No, gram pierwszy raz, jestem najlepszy. Dobra, jestem, nie, super, super jest ta gra. Po prostu kocham ją, kocham ją. Dobra, 38 osób zostało, ja jestem top 38, jestem najlepszy. S, S, S. Dobra, ja już jestem trochę wyróżniony, co nie? O, tą mapę znam, chyba, nie wiem, czy się mylę, nie wiem, może się mylę, ale chyba Patecki grał na tej mapie, pamiętam. Oglądałem shota. O wy! Dobra, ja idę tędy, pokażę wam, że to tak naprawdę nie jest dobry, że to nie jest dobre, że to nie jest dobre, bo wy jesteście nubami totalnymi. S, super. Nie bij mnie, kula. Nawet nie wiem, gdzie ja jestem, przez chwilę. Dobra, okej, S. S. Nie! Nie! Kurde! Dawaj! Nie! No nie! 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 Dobra, jestem pierwszy chyba. Tak mi się wydaje, że jestem pierwszy. Dobra, lecę na to. I bum, na to wskakuję. No jak zwykle spadam. To nic, to nic, to nic. Jestem tutaj. Dalej jestem, dalej, dalej chyba prowadzę, dobra. Próbujemy, próbujemy. Oni będą w tą stronę pchali, zgaduję. Tak, w tą stronę pchamy, super. Tutaj w tą stronę. No, zajebiście. Dobra, dobra. Jezus, ale mnie przepchali. Ale te maluchy to są wkurzające jednak. No nie, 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 zostawcie. Dobra, przeszedłem, przeszedłem, super. No i dobra, i ciśniemy tędy, nie? Na chillku. No możesz się posunąć, grubasie. No ej, ja się nie zakwalifikuję. Dobra, S, jednak tak. Dobra, super, super, super. Ta mapka jest moja, ta mapka jest moja ulubiona. Mam sporo miejsca, mam sporo miejsca, więc tutaj może nie być jakiegoś przepychania ogromnego. Dobra, przeszedłbym sobie tędy na spokojnie. O cyk. No, zajebiście. Dobra, super. Super. Ha, S. Dobra, uwaga, uwaga! Tomsiak, uważaj! Dobra, chilluję. No nie, idzie O, obrwałem w mordę. Dobra, cyk. Nie! Przepchał mnie! Nie! O, ale się wydupiłem. Dobra, lecę, lecę. Nie wiem, co tutaj się robi. A, okej. Tutaj chyba można spaść.
To jest nawet Ezik. Uff, ten, co się wywalił, chłop. Dobra, totalny S, totalny S. Dobra, tutaj trzeba wskoczyć. Dobra. Nie, nie walisz mnie na łeb, kulo. Co? Jak eliminated? Przecież ja zapierdzielałem zajebiście tak, że to szok. Ej, XD, ja myślałem, że to ja jestem jednym z pierwszych. Moim rekordem jest na razie wygranie jednej rundy. Jeśli chcecie, abym w następnym odcinku pobił ten mój rekord, zostawcie tutaj 50 łapek do góry i nagram kolejny odcinek z Fall Guys, także dziękuję wam bardzo. Ej, czekajcie, to ja przyszedłem? To ja tutaj żyję? Nie, nie żyję. Nie, myślałem, że żyję. Dobra, także trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Siemka.